Cześć, tu Maciek, witam na kanale KryptoNatura, gdzie o kryptowalutach mówimy normalnym językiem, bez bełkotu, jak z konferencji w Dubaju. Dzisiaj rzucimy okiem na pojedynek wszechczasów Bitcoin kontra altcoiny. Z jednej strony mamy właśnie dziadka Bitka, spokojny, sprawdzony, lubiany przez, przez Wall Street, a z drugiej strony altcoiny dzikie, ambitne, kolorowe i z czasem niebezpieczne. No i zastanowimy się, który z tych światów ma większy potencjał w tym, w tym roku. Czy alt, altcoin sezon to mit, czy nadchodzący szał i okazja? I jak się w tym wszystkim nie pogubić. Pamiętaj, to nie są porady inwestycyjne, tylko moje przemyślenia na dany temat, więc zawsze rób swój research. Także jeżeli to akceptujesz, to zapnij pasy i zaczynamy. Bitcoin to największy i najbardziej rozpoznawalny projekt w świecie kryptowalut. Ma status cyfrowego złota, to nie dlatego, że błyszczy, ale to dlatego, że ludzie w nim widzą bezpieczną przystań w tym chaotycznym rynku kryptowalut. Jak na dzisiejszy dzień, dominacja Bitcoina w, w rynku kryptowalut osiągnęła prawie sześćdziesiąt pięć procent, to stanowi najwyższy poziom od stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Oznacza to, że ponad połowa całkowitej kapitalizacji rynku kryptowalut przypada na Bitcoina. Taki wzrost dominacji wskazuje na zaufanie inwestorów do Bitcoina jako bezpiecznego aktywa w obliczu niepewności ekonomicznej. Ponadto prezentuje małe ryzyko, bo nie zniknie z dnia na dzień, jest, jest zdecentralizowany, ma ogromne wsparcie sieci i regula-, regulatorzy też go tolerują, bo jak, jak to mówią, nie? Jak nie jesteś w stanie z kimś wygrać, to najzwyczajniej w sieci się dołącz do niego. No jeśli grasz długoterminowo, to jest twoja kotwica i powinieneś od tego generalnie zacząć. Dodatkowo tam w zeszłym roku dostał też boostera w postaci E T F-ów w Ameryce. No i to też taka dzika karta właśnie ze strony krypto, nie? Instytucje mogą te, teraz inwestować legalnie w bitcoina, bez kombinowania z portfelami, kluczami prywatnymi czy jakimiś instrumentami pochodnymi. No i czego efektem są właśnie setki milionów dolarów, które zaczęły napływać, nie? Jak dobrze popatrzycie na rynek, to bitcoin potroił swoją wartość. I w samym zeszłym tygodniu fundusze E T F-owe odnotowały znaczące napływy kapitału i po prostu w tygodniu kończącym się właśnie tam trzeciego maja całe, całkowite napływy netto do Bitcoinu wyniosły tam jeden przecinek osiem miliarda dolarów. No, kolejnym takim aspektem, dlaczego Bitcoin właśnie jest tym królem, to jest to, że jest, są na nim cykle. Nie? Właśnie w kwietniu tam zeszłego roku mieliśmy czwarty, czwarty halving, czyli rozpoczął się kolejny cykl, czyli nagroda dla górników została zmniejszona o połowę. No i historycznie to, to yy, zapalało ląd pod, yy, pod największe wzrosty. Te. No i teraz właśnie czekamy, aż zadziała to po raz kolejny. No i czy to wszystko brzmi nudno? Może, ale w świecie krypto, gdzie co, gdzie, gdzie co drugi projekt kończy jako scam, nudny oznacza często bezpieczny i skuteczny. No bo jakby nie było, przetrwa już tą swoją próbę czasu. No i już tą bańką spekulacyjną też nie jest, bo nawet nie charakteryzuje się jako bańka spekulacyjna. Ponadto jest też taki wykres jak, jak indeks Bitcoina względem dominacji Bitcoina w całym rynku. Tutaj macie to, który pokazuje, że obecnie jesteśmy w trendzie wzrostowym i testujemy poprzedni szczyt.
No i ten wykres należy interpretować w ten sposób. Bitcoin rośnie szybciej niż jego dominacja, czyli mamy tak, ten tak zwany Bitcoin sezon. Albo cena rośnie, a dominacja spada, czyli na przykład kapitał płynie także do altcoinów i mamy takie podzielone, powiedzmy, że strefę neutralną, ale to są właśnie te zielone, te zielone świeczki, które widzimy na wykresie. Natomiast kiedy pojawiają się te czerwone świeczki, to oznacza, że dominacja rośnie szybciej niż cena bitcoina lub bitcoin spada, ale dominuje rynek, na przykład podczas krachu na altcoinach, które widzieliśmy nawet ostatnio. I wartość, która jest podana na tym wykresie, to jest wartość uniwersalna. I to nie jest działanie statystyczne, które da Wam jakiś konkretny wynik w dolarach czy coś. To jest po prostu stosunek jednego do drugiego. Ale jeżeli zwrócicie uwagę na, na tą poziomą linię, mamy obecnie próbę właśnie przebicia tego oporu poziomego, a wybicie doprowadzi nas do ruchu bananowego, czyli taka parabola do góry. Także kolejne miesiące zapowiadają się kolorowo. No ale dobra, przejdźmy do altcoinów. Czym w ogóle są te altcoiny? Altcoiny to jest wszystko, wszystkie kryptowaluty, które po prostu nie są bitcoinem. Nieważne, czy to jest meme coin, utility jakieś, DeFi, N F T-ki, cokolwiek. Wszystko, co po prostu jest na blockchainie zbudowane, ale nie jest bitcoinem. No i te altcoiny to jest generalnie trochę tak jak inwestowanie właśnie w te startupy. Możesz trafić na przyszłego, na przyszłą Teslę albo na projekt, który zniknie szybciej niż influencer pro-, propo-, proponujący scam. No i tutaj właśnie jest ryzyko i potencjał zysku, który idzie zawsze w parze. No i generalnie królem tych altcoinów jest właśnie Ether, który jeszcze nie został zde-, zdetronizowany. No ale dobra, Ether to nie tylko największa, największy altcoin, ale właściwie osobny ekosystem. To jest jak internet w internecie kryptowalutowym. No i zajmuje generalnie drugie miejsce pod względem kapitalizacji rynkowej. Technologia, jaką na przestrzeni lat prezentował, to na początku to właśnie był Proof of Work, czyli tak jak Bitcoin działał na zasadzie wa-, walidacji tych transakcji na, na podstawie obliczeń. No i przeszli właśnie na ten Proof of Stake, czyli mniej prądożerną wersję, taką bardziej ekologiczną. Problemem Ethera, mimo, mimo tego postępu, są opłaty transakcyjne, które nadal potrafią być wysokie, szczegół-, szczególnie przy dużym ruchu. I tu właśnie wchodzą konkurenci. Jednak nie zapominajmy, Ether to też fundament DeFi, N F T-ków czy samego, samego tego DAO. I wielu stablecoinów, chociażby samego Tethera. Większość zdecentralizowanych aplikacji nadal działa właśnie na nim. Jeśli nadejdzie bull run, Ether prawdopodobnie ruszy za Bitcoinem. No i plusy, jakie ma, to, to są generalnie to jest silna pozycja rynkowa, ogromny ekosystem, adopcja instytucjonalna i stosunkowa łatwość budowania tych aplikacji na jego, na jego sieci. No ale, na, ale ma też masę minusów. Przede wszystkim to są koszty transakcyjne. Jak jest duży ruch na sieci, one są po prostu ekstremalne. Skalowalność, no i przede wszystkim presja konkurencji, bo jeżeli nie będzie miał znaczących usprawnień, to w dziesięć lat zniknie prawdopodobnie z rynku jak gadu gadu.
No ale poza Etherem są jeszcze takie chociażby sieci jak Solana, Sui, A D A czy nawet D O C, nie? Czyli ta reszta paczki. No i Solana to jest generalnie szybka i tania jak hulajnoga w ciepły dzień, no ale czasem się wywraca, a wtedy to trochę boli. Błyskawiczne transakcje i niskie opłaty, no to właśnie jest główny atut Solany, zwłaszcza dla memowych nie skamerów z, z patentem na meme coina. No i popularność to jest przede wszystkim w N F T-kach, właśnie te D P I N-y czy zdecentralizowane finanse, a ostatnio także jako alternatywa dla stablecoinów, bo prowadzi coś takiego, co się nazywa Solana Pay. No i mimo wcześniejszych problemów z awariami, jej ekosystem rośnie, a wielu inwestorów widzi w niej Ethereum Killera. No ale jak to wy-, jak to wyjdzie, zobaczymy w praniu. No i plusami właśnie Solany to jest chociażby super szy-, jest super szybka, jak nie ultra szybka, tanie, duże wsparcie deweloperów, no ale ma też minusy, problemy z niezawodnością. Choć ostatnio jest trochę lepiej, może nie wiem, w serwery, serwery zainwestowali, zobaczymy. No i głównym minusem, bo jakby nie było, to są kryptowaluty, czyli to jest, powinno być jak najbardziej możliwe zdecentralizowane, a nie skumulowane w jednym miejscu. I tym właśnie minusem jest duża centralizacja Solany, czyli zależność po prostu od konkretnego węzła. No i kolejny projekt to jest właśnie to Sui. No to, to jest generalnie nowy zawodnik, który próbuje zdobyć rynek przez świetne U X-y i integrację z gamingiem. Postawiony jest generalnie na te technologii zbliżonej do Aptosa. Oba wywodzą się generalnie z byłego zespołu Facebooka. No i skupia się na grach blockchainowych, mikropłatnościach i aplikacjach z niskim progiem wejścia dla użytkownika. No i przede wszystkim ma niskie opłaty, szybkie transakcje, nowoczesne pakiety dla twórców aplikacji, przez co jest po prostu łatwo dostępna. No i plusy to jest świeżość, bo jakby nie było, nowy projekt, nowe rozwiązania, nowe możliwości. No ma przede wszystkim mocne zaplecze technologiczne, no i skupia się na realnym user experience, nie? No ale minusami z kolei to jest mała historia, trudna do przewidzenia adopcja, ale, to, ale tak samo było z Solaną w poprzednim cyklu. Kto kupił, ten się naprawdę obłowił. No i kolejną taką perełką jest właśnie to Cardano. No a i A D A to jest jak żółw w wyścigu. Powolny, ale wytrwały. Choć czasem ten żółw chyba robi sobie przerwę na kawę, tak szczerze, nie? Rozwój projektu jest bardzo akademicki, wszystko musi być udowodnione, przetestowane, zatwierdzone przez społeczność. No i to generalnie powoduje opóźnienia, na przykład smart kontrakty pojawiły się dużo później niż w innych projektach, no co się po prostu przełożyło na mniejsze wzrosty dla Cardano. No ale tak mimo wszystko tam z jednego czy tam dwóch centów zrobiło trzy dolary, to też jest świetny performance. Ale jak właśnie wspomniałem, Cardano ma bardzo silną społeczność, która wierzy w wizję długoterminową. Ponadto dane rozwojowe zapowiadają się obiecująco, zwłaszcza sidechain Midnighta, który, by, który prawdopodobnie wyjdzie w tym roku, czy protokół Hydra, który obsłu-, obsłużył mm, ponad milion transakcji na, na sekundę i normalnie przeprowadzili na nim turniej Duma. No i plusy Cardano to jest solidne fundamenty, aktywna społeczność, długofalowa wizja.
No ale minusy. No to jakby nie było, zawsze, zawsze są te dwie strony monety. Jest, jest wolny rozwój, zawsze jest z tyłu, ma mniejszą adopcję z zdecentralizowanymi finansami w porównaniu z konkurencją, czy, czy chociażby brakujące stablecoiny, takie e, prominentne i ogólnodostępne jak chociażby Tether, czy właśnie ten Circle. No i już odklejając się co bardziej od rzeczywistości, już wchodzimy właśnie w ten świat tych meme coinów, czyli Dog, król. No i czy memy mają generalnie jakąś wartość w, w tej sieci? No popatrzcie chociażby na Shiba Inu z poprzedniego cyklu, Dogecoina i innych zabawnych tokenów. Nie? Czasem mają, bo w krypto emocje i społe- społeczności są równie ważne jak technologia. No i Dog to jest generalnie przykład tokena, który ma lojalną społeczność i potencjał wzrostu, mimo że nie stoi za nim rozbudowana technologia. Zwróćcie uwagę, że Dog to jest jedyny meme coin w historii blockchaina, który nie miał pokrycia na żadnej giełdzie pierwszej kategorii typu Binance, Kraken, Coinbase, a mimo wszystko osiągnął kapitalizację rzędu jednego miliarda dolarów. Dwukrotnie. W Twoim portfelu mogą być te projekty spekulacyjne, ale właśnie one eksplodują przy rotacji kapitału. I uwaga, to jest bardzo ważne, bez fundamentów takie projekty potrafią spaść o dziewięćdziesiąt dziewięć procent równie szybko, jak wcześniej wzros-, wzrosły o tysiąc procent. I może zgasnąć światło, projekt się zwinął, a Ty zostałeś z nic nie wartymi monetami. No i plusy, to jest właśnie, to są te niskie market capy, bo nis-, niski market cap pozwala na większe wzrosty, bo mniej pieniędzy wtedy trzeba dołożyć do puli, żeby po prostu cena zrobiła razy dwa, razy trzy, razy cztery. No i ma generalnie ten wiralowy potencjał, bo kto nie lubi armii, armii piesków. No i min-, minusy to jest wysokie ryzyko, brak fundamentów, hype szybko się kończy, ale nie oszukujmy się, w każdym cyklu ten hype na meme coiny wraca, a Dog to jest jedną właśnie z tych bezpieczniejszych przystani, mm, jeżeli chodzi o uniwersum właśnie tych meme coinów. No ale przechodząc dalej, obecny rok pokazuje, że nowe kierunki w krypto to są właśnie A I i blockchain, nie? To i to jest na przykład Autonolas, Bittensor, Ritual, automatyzacja decyzji, inte-, integracja z modelami A I, czy zdecentralizowane silniki obliczeniowe. No kolejną jest gaming i tu macie na przykład Immutable, nie, Movement, o którym też wspominałem, który notabene teraz mm, Coinbase tam, y, go listuje i z-, projekt zalicza obecnie lokalne dno. Zobaczymy, czy się podniesie. Jak się podniesie, to jest świetna okazja zakupowa. Jak się nie podniesie, to jest właśnie to ryzyko, o którym właśnie mówiłem Wam chwilę wcześniej. Czy właśnie ten S U I, B I M, no bo generalnie gry to gigantyczny rynek. Blockchain ma tu naprawdę szansę na mikropłatności, aby zabłysnąć. Można tutaj wygenerować własność przedmiotów, ekonom-, ekonomię graczy. No i Layer dwa dla Ethereum, czyli to jest Starknet, Z K Sync, nie, czy Base. Ethereum rośnie, ale nie skaluje się samo. L dwa to problem skalowania bez rezygnacji z bezpieczeństwa mainnetu. No i to są właśnie te modne tematy, ale moda nie zawsze znaczy sukces.
Pojawia się mnóstwo właśnie tego, tych błyszczących monet, jak błyszczące kamyczki z A I w nazwie albo z grafiką rodem z PlayStation dwa. Emocje będą kusić, ale zanim klikniesz kup, zadaj sobie pytanie, czy to ma sens, czy, czy to tylko jakiś hype, aby nie skończyło się jak z Saitama Inu albo innym mem zwierzakiem. No i plusy, to są potencjalnie nowi liderzy rynku, bo mogą stworzyć właśnie nowe możliwości i kierunki dalszego rozwoju. No ale też z drugiej strony jest to wiele projektów bez produktu. To jest tylko czysta narracja i to są tak zwane te pułapki FOMO. No ale to opowiadałem Wam w filmiku o narracjach, także jeżeli jeszcze nie widzieliście, to zapraszam. No i podsumowując, altcoiny to świat ogromnych możliwości, ale też największych strat. Jeśli jesteś początkujący, zacznij od większych projektów i dopiero z czasem eksploruj głębiej. A jeśli wchodzisz już w coś mocno świecącego, rób to najzwyczajniej w świecie z głową i nie inwestuj więcej, niż jesteś gotów stracić. I jest też coś takiego, co się właśnie nazywa cykl kapitału. No i jak to zazwyczaj działa? Wbrew pozorom krypto to nie jest chaos, to jest chaos w schemacie. Kapitał na rynku rotuje i zwykle robi to w tej samej kolejności. Bitcoin jako bezpieczna przystań na początku cyklu, kiedy, kiedy nikt nie wie, czy to już hossa, pieniądze idą do Bitcoina. Bitek sobie rośnie, zaczyna się nuda, inwestorzy patrzą na plus osiemdziesiąt procent i myślą, ale gdzie jest to dziesięć x, sto x? No i tutaj właśnie wchodzi ten Ether, potem, te, potem topowe alty, powiedzmy tam z tego top dwadzieścia. No i wtedy właśnie, właśnie rosną te duże alty typu Solana, Cardano, Avax, Link. Nie? No i dalej, dalej wchodzą właśnie te mniejsze alty i nastaje właśnie ten meme coin sezon, nie? No i tutaj właśnie kapitał szuka większego ryzyka i większego zysku. No i tu właśnie są te tokeny, które mają więcej hype'u niż technologii. Na przykład, nie wiem, Pepe. No i końcówka to jest dziki zachód, wszyscy kupują, byle rosło. No i tu pojawia się, pojawiają się właśnie te shitcoiny tysiąc razy w trzy dni, naganiacze z TikToka i boom, koniec cyklu. I, i, i zimujemy z kapitałem. Ale jak to rozpoznać? Gdy twoja babcia na przykład pyta o Pepe, a TikTok twierdzi, że yy, koń z małpą zrobi sto razy do wtorku, to znak, że rynek jest bliski końca manii, a ciebie już ładnych parę tygodni temu nie powinno na nim być. Bo pamiętaj, komuś trzeba sprzedać te, te monety. No i dobra, jaką strategię warto rozważyć? W świecie krypto nie ma jednej takiej gotowej strategii, takiego złotego grala czy słusznej drogi. Jest za to pytanie, ile jesteś gotów zaryzykować, by zarobić? No i generalnie są takie trzy główne, klasyczne podejścia. Pierwszym z nich jest właśnie, jesteś tym bitcoinowym maksymalistą, czyli kupujesz jak Michael Saylor, czyli kupujesz tylko bitcoina, nie bawisz się w spekulacje, nie gonisz altcoinów, no i zalety. Tutaj są to śpisz spokojnie, nie martwisz się jakimiś rug pullami, historia działa po prostu na twoją korzyść, bo masz największą, największy zasięg danych, jeżeli chodzi o kryptowaluty. No i wady, zyski są stabilne, mniej czy bardziej przewidywalne, ale bez fajerwerków. To jest raczej takie z cyklu na cykl razy dwa do razy pięć niż razy pięćdziesiąt.
No drugą, drugą taką właśnie strategią jest właśnie ten altcoin ninja, czyli polujesz na okazję. Grasz aktywnie, próbujesz złapać trend, zanim zrobi to reszta. No i zalety to jest możliwość dużych zysków, szczególnie gdy wchodzisz wcześnie. Ale wady to jest ogromne ryzyko, bo potrzebujesz tutaj ogromnej wiedzy, cierpliwości i refleksu, bo jeden błąd to jest minus dziewięćdziesiąt procent. To jest, można powiedzieć, że to w pewien sposób takie kasyno. No i trzecia taka strategia to jest właśnie to pięćdziesiąt pięćdziesiąt, nie? I to jest miks właśnie połowa portfela w bitku i połowa w wybranych altach. No i zalety, tutaj masz, to masz stabilizację i potencjał wzrostu, a, na, a wady z kolei to musisz monitorować właśnie te alty. To nie jest taki ze-, właśnie zestaw typu kup i zapomnij. No ale protip. Niezależnie od twojej strategii, zawsze miej jakiś exit plan, bo rynek krypto nie wybacza chciwości i w najgorszym wypadku będziesz zimował z całym kapitałem. Ale o strategiach też zrobiłem już filmik, więc koniecznie zapoznajcie się, aby nie popaść właśnie w tryb właśnie tej chciwości. Historia się nie powtarza, ale lubi się rymować. I spójrzmy chociażby wstecz. Mamy rok dwa tysiące siedemnasty i to nadeszła właśnie taka pierwsza wielka altcoin mania. Bitcoin zrobił około tam dwadzieścia razy, ale alty takie jak Ether, Neo, Ripple robiły nawet razy sto. Nie wiem, jak długo jesteś na rynku, ale jeżeli jesteś dostatecznie długo, to będziesz pewnie pamiętał takie projekty jak Verge, BitConnect, Lisk. No właśnie, większość nie przetrwała nawet bessy. No i nadszedł później ten rok dwudziesty pierwszy, czyli po-, czyli poprzedni cykl. Mamy właśnie ten, ten boom na DeFi, na te N F T-ki, małpy wszędzie, meme coiny, ten, od zarąbania, nie? No i Bitcoin poszedł znowu w górę, ale hitem były i tak, i tak, i tak altcoiny. Właśnie był ten boom, boom tego właśnie DeFi. No i to są właśnie takie projekty jak AVAX, Uniswap czy Sushi, N F T-ki chociażby, czy metaversy, to właśnie te, te Mana, Sand, czy te chociażby małpy, co tam nawet Justin Bieber kupował, jak już wam wspominałem któregoś razu. No i meme coiny takie jak Doge, Doge, Shiba Inu. No ale potem nadszedł właśnie ten dwudziesty drugi rok, no i spadki po osiemdziesiąt do dziewięćdziesiąt procent, no, upadek Luny, z-, załamanie się giełdy F T X, czy upadek Celsjusza. Kto miał plan, ten przetrwał, reszta po prostu płakała i w najlepszym wypadku zimowała z kapitałem do tego cyklu. No i mamy ten rok dwa tysiące dwudziesty piąty, e, no i tutaj mamy takie, te tak zwane echa poprzednich cykli. Widzimy obecnie właśnie ten napływ kapitału do Bitcoina, dominację powyżej sześćdziesięciu czterech procent jak na tą chwilę. E T F-y napędzają popyt, altcoiny jeszcze śpią, może czekają na swoją kolej, zobaczymy. Już mieliśmy takie mini preludium tam w tym, tym grudniu, styczniu. No ale jeśli cykl znowu się powtórzy, to to zacznie się jak zwykle od Bitcoina, później przejdzie na Ethera i ten naj-, najpopularniejsze, największe alty, jak, które mają jakąś użyteczność. No i dalej właśnie te meme coiny i później dziki zachód tysiąc plus, nie? Z mikrokapami, nie?
Ale, za, ale zanim to nastąpi, zrób swój plan, zrób swój research, żebyś wiedział dokładnie, w co grasz. Bo to niewątpliwym plusem tych kryptowalut jest to, że masz dostęp do tych order booków i nie ma tutaj ukrytych transakcji. No i podsumowując, nie? Maj tego roku to jest generalnie czas na Bitcoina, tak szczerze patrząc, historycznie nawet. Altcoiny czekają z kolei na swoją kolej, meme coiny bawią, bawią tłumy, ale warto zachować zdrowy rozsądek, bo jakby nie było, na te pieniądze ciężko pracujesz i warto, żeby nie przepadły, bo równie dobrze możesz je od razu spalić. No i najważniejsze, mieć plan przede wszystkim. Nie śledzić tylko ceny, ale też narracje i fundamenty, jakie projekty ze sobą niosą. Jeżeli chcesz więcej takich analiz, zostaw suba, daj łapkę w górę i koniecznie napisz w komentarzu, który projekt według Ciebie ma największy potencjał na ten rok. Cześć.